Żeby wstawić obrazek do naszego wpisu, nad okienkiem edytora wizualnego mamy ikonkę Wyślij wstaw. Klikamy w nią. Klikamy, dodajemy plik do swojego komputera. Wybierz pliki. Wybieramy plik, który chcemy wstawić na serwer. I widzimy, że plik nam się dodał. Mamy jego nazwę, rodzaj, datę wysłania, wymiary, tytuł, opis, możliwość manipulacji, w jaki sposób ma być następny na stronie. Może być wyrównany do lewej, do środka, do prawej. Może to być pełny plik, miniaturka lub po prostu w dużym rozmiarze. Żeby go wstawić do wpisu, klikamy w ikonkę Wstaw do wpisu. Widzimy, plik jest już dostępny, obrazek jest już dostępny w naszym tekście. Klikamy Zapisz szkic i przechodzimy do podglądu. Jak widzimy, obrazek jest już dostępny na stronie. Jeżeli chcemy go wyedytować, klikamy na obrazek raz, następnie przechodzimy do tej ikonki. Możemy go sobie tu zmniejszyć i zmienić sposób opływania. Następnie na końcu klikamy Aktualizuj i zapisujemy raz jeszcze szkic.